Sejfy kropka p l. Jesteśmy bezpieczni.
Siemano, Hubert Msciwujewski, razem ze mną zwycięski Arkadiusz Tańcula.
A ja się pochwalę, że wygrałem jeszcze drugą sztabkę.
No właśnie, pokaż to sztabusie.
W loży szydercy jebnąłem najmocniej w gruszkę i, i wygrałem złoto, kilogram.
Ojej, fajna, ładna, zobaczcie. Norman Parke.
To wcale nie jest, a, to wcale nie zadrapa.
<laughs> Na pewno. E, Arku, na początku, no gratulacje. Szybkie zwycięstwo, szybkie zwycięstwo nad byłym mistrzem organizacji Fame M M A. Chyba się nie spodziewałeś, że aż tak szybko, co?
Nie, ja byłem przygotowany naprawdę na wojnę, już mówiłem w poprzednich wywiadach. Miałem ze sobą butlę tlenową, miałem ze sobą Gosię, jest ze mną moja Gosia, przyjaciółka, która jest na czwartym roku medycyny. Mieliśmy nici, igły, żebym nie leciał na sztorę, jak będę rozpierdolony, żeby mnie ona zszyła. Naprawdę, byłem gotowy, kurde, i to jest właśnie chyba sposób, być gotowy na najgorsze, a jak wyjdzie dobrze, to jest fajnie, nie? Niż jak ostatnio, że byłem gotowy na, na łatwy knockout, a, a nie wyszedł. No i lepiej się w tą stronę zdziwić niż w drugą, nie?
No jasne, że tak. E, Arku, ja nie widziałem swojego pojedynku, e, on był krótki zresztą, ale widziałem chyba, że e, Marcin chciał pójść po sprowadzenie chyba szybko, co?
Tak, na początku była chyba wymiana ciosów, prawy krzyżowy, ale nie trafiłem go czysto, tylko przez gardę, ale chyba się zachwiał po tym ciosie, bo od razu poszedł w nogi. Na szczęście my ćwiczyliśmy to wszystko, że tak będzie, e, więc wybroniłem się i wiesz, uderzałem go tak tymi obuchowymi i któryś tam siadł, ale kurde tak lekko, nie wiem właśnie.
Ale może w ucho trafiłeś?
W ucho, tak, nie w ucho, w ucho, w ucho, ale tak lekko i nagle poczułem, jak on mi puszcza nogi i puf, tak się położył. No to już zacząłem napieprzać, a jeszcze jak Piotrek Jarosz krzyknął, E, broń się, broń, to już było na mnie, wiesz, to ja mówię, kurwa, butli nie odpalę dzisiaj. Tu, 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 tu.
Spodziewałeś się, że tak szybko pójdzie po sprowadzenie?
Nie. Nie, że podprowadzenie?
Tak.
Tak, tak, ćwiczyliśmy to.
Ale on miał lepsze warunki w stójce w sumie od ciebie. Długi był, dłuższe były te łapy, mógł tym lewym prostym kąsać.
A, nie przygotowałeś się, mój drogi.
Ty masz dłuższy zasięg?
Trzy centymetry ma tylko różnicy jest między nami.
Naprawdę? Bo ty masz w sumie takie długie łapy, no.
Ja mam jak małpa, tak, ja mam doskoczyć.
A czy wiesz, no ja oceniam przez pryzmat mojego wzrostu, więc mój błąd.
Tak, tak, on jest wyższy o trzynaście centymetrów, ale zasięg ramion ma tylko trzy centymetry, więc tu nie bałem się tego właśnie. Jeszcze nawet specjalnie obniżyłem pozycję, żeby mu było gorzej wchodzić, także... Kurczę, pierwszy raz zrobiłem to, co miałem zrobić. Swój plan, który ćwiczyliśmy i trenowaliśmy. Bez kitu, pierwszy raz, piąta walka moja. Wiem, że tu mówili, że, że trzecia czy czwarta, czwarta było dla fejmu czwarta, ale ogólnie to jest moja piąta walka. Pierwsza moja walka była najtrudniejszą moją walką w ogóle w życiu. Szkoda, że ją pomijają. Muszę im powiedzieć, żeby tego nie robili.
Ty masz cztery jeden rekord już.
Tak, dobry, nie?
Nieźle, nieźle.
Kasjo ma chyba też taki, nie?
Has, tak, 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 tak.
No.
Chyba, nie wiem w sumie nawet, ale chyba tak. E, Arku, to zdradź ten plan. Jaki był ten game plan? Od początku do końca.
Gameplan był taki, żeby agresją pokazać mu na początku wjechać, ale nie tak jak na Murańskiego, tylko wjechać trzydzieści sekund maksymalnie, e, napierdalać, żeby poczuł, że to nie są żarty, że te ciosy ważą i zobaczyć, co się stanie.
Oprócz wygrania walki.
No i tak zrobiłem. Stało się to, co chcieliśmy, żeby się stało. Kurczę, tata mój do mnie dzwoni bez przerwy, muszę za chwilę odzwonić. I tak, no i poszło w miarę w porządku.
E, kolejna sprawa, bo nie widziałem, pokazałeś, na, że chcesz walki o pas, czy nie? No masz drugie zwycięstwo z rzędu.
Tak, tak, pierwszy do Wojtka, e, potem do Kubańczyka. Z Kubańczykiem to nie ma, to nie jest w ogóle żaden konflikt, my się lubimy, jesteśmy razem w Patriotiku. E, trzecia runda będzie.
E, ale ja, ja z tym. E,
Boxdel stówy wygrał, słuchajcie, znaczy wy już wiecie, no nie?
no i, i co? Aha, no nie, nie, my się, wiesz, lubimy, szanujemy, myślę, że też mnie lubi, e, tam nieraz jakieś jointa zjaraliśmy i w ogóle, e, więc e, to nie mam do niego nic osobiście, to jest po prostu czysto sportowa walka, e, kurczę, no stoi na drodze moich marzeń, jest, to jest jego niefart, że ma po prostu ten pas, a ja ten pas, e, marzę o tym pasie, niekoniecznie o tym w sumie, bo mogę się bić też siedem siedem. Stary, ja ważyłem po wyjściu ze szpitala osiemdziesiąt sześć kilogramów i to jest taka moja normalna waga, osiemdziesiąt sześć kilogramów, więc osiem cztery to, to, to dwa kilo, to nie ma co nawet robić. Teraz przytyłem specjalnie, żeby ważyć więcej, a ja mogę spokojnie siedem siedem się nawet bić, więc może być, mogę nawet się bić ze zwycięzcą walki Polak Wiewiór, nie ma problemu, może być tak. Nie musi być konkretnie Kubańczyk. W sumie to wolałbym najpierw z tymi, a potem z Kubańczykiem dopiero i na przykład zdobyć dwa pasy. Czemu nie? A co tam kurwa, kto zabroni marzyć?
Ty, ale z Kubańczykiem byłaby motywacja, co?
Byłaby, nie, no na pewno, ale to jak ja mówię, potrzebuję przynajmniej pół, pół roku, żeby się do niego przygotować.
No jak na moje Kubańczyk, taki, rak, taki rekord bez podziału na kategorie wagowe, znaczy mówię ten zawodnik, no chyba najlepszy, co w fejmie?
No ale słuchaj, jedną walkę to miał Zelpro, którego pozdrawiam, nie mam oczywiście do niego, no ale to nie była walka, to po prostu dostał sobie e, gościa, żeby wpierdolić mu. E, z Boxdelem, no nie ujmuję Boxdelowi, mm, ale bym sam mu, mu wpierdolił.
No ale z Marcinem.
Z Marcinem, no to też go pokonałem, więc jego przeciwnicy nie robią na mnie wrażenia, których pokonał. E, Jego przeszłość robi na mnie wrażenie, jego zachowanie, jego postawa na treningach, jego trener robi na mnie wrażenie. To są rzeczy, które robią na mnie wrażenie. Jego przeciwnicy nie robią na mnie wrażenia, których pokonał. E, Myślę, że sam miałem trudniejszych, no.
Arku, takie pytanie stricte odnośnie przygotowań. Zszedłeś z tej mocnej bomby. Jak ty przebrnąłeś przez te przygotowanie? Bo na pewno ciężej dużo.
No nie, no teraz to wiem, jak to jest ciężko trenować normalnie. Znaczy, no nie mówię, to, że się to mówią tak, prawie... Kurde, bo już to znowu, żeby znowu nie powiedzieć za dużo. Ogólnie, e, doping jest w tym sporcie, jest czymś w miarę normalnym, większość ludzi z niego korzysta e, i wiem, że to ktoś to ogląda i nie wie, dzieciaki mogą oglądać i myśleć, że coś się, e, że coś jest nie tak, ale, ale tak jest, tak to wygląda.
No oczywiście, że tak.
E, ja teraz z niego zbiłem, e, więc... E, kurde, ale wiesz co, może przez to też nie jestem taki pospinany, bo to zawsze jak jesteś, to byłem taki pospinany. Teraz było dużo takiego luzu. Może rzeczywiście tędy droga, kurczę, więc...
Bardziej sympatyczny się zrobiłeś.
No nie, ale też mniej agresji.
No.
Stary, z Natalia też na pewno powie wam, że nie kłócimy się w ogóle.
Twoja kobieta, tak?
Tak, bo tak to wiesz, jak jesteś na bomby, to jednak zawsze ten kurwo nerwy jakieś czy coś. Dużo lepsze jest życie, więc tak zostanie teraz, bez kitu. Ej, ja nawet przed treningówki nie wziąłem przed, przed teraz, przed tym. Takiej zwykłej, no.
A, serio?
Serio, nic, kompletnie, tylko karbo witargo i to wszystko. Kurwa, w ogóle jestem w szoku. A ja zawsze się, wiesz, bo może... Może byłem zbyt mało pewny swoich umiejętności i zawsze stawiałem na to, że jak wezmę jakąś przetreningówkę, przydupcę sobie teścia, nie? Wiesz, hormon sobie wzrostu, to, to że będzie łatwiej, będzie lepiej. Tak myślałem, bez kitu. A teraz powoli zaczynam wierzyć w to, że to nie jest najważniejsze, że sam jestem w stanie e, bez tego wszystkiego ogarnąć, yy, wygrywać, wygrywać walki i, i dojść do tych swoich marzeń.
Arku, musi paść to pytanie. Wiesz o kogo? Mateusz Murański. E...
On się cieszy teraz, tam pewnie oglądają wszystkie wywiady. Eee, powiem ci, że nie, ja nie, nie czuję potrzeby, żeby z nim tego rewanżu zrobić, ale zrobiłbym to chyba jedynie dla widzów, dla fanów, bo stary, chłopie, ludzie mnie zatrzymują, naprawdę, ostatnio gościu się zatrzymał na światłach, kurwa mnie zobaczył, na ręcznym, wychodzi, kurwa mordo, ale kibicowałem ci, prawie tam umarłem, chłopie, ale to nie, ty musisz mu wpierdolić, ty musisz mu jeszcze raz wpierdolić, więc wiesz, no chyba jedynie dla tych, dla tych ludzi bym to zrobił, bo ja tego nie potrzebuję, ja już to przerobiłem z psychologiem, na początku może to potrzebowałem, teraz już to przerobiłem, tego nie potrzebuję, ja tą walkę naprawdę wygrałem, miałem problemy zdrowotne ciężkie, on sobie nie zdaje sprawy, jak ja miałem ciężkie problemy zdrowotne, mi lekarz powiedział, że ja, że ja z takim zdrowiem nie powinien, po schodach bym nie wyszedł, a ja kurwa przewalczyłem chłopie trzy rundy, kurwa, więc są do, do czego.
Myślę, że tak. Wiesz, ile osób tego chce?
Teraz jestem w pełni zdrowy, wszystko jest okej, to nie ma, to jestem w ogóle zupełnie innym człowiekiem.
Ale wiesz, że jak ja bym był, był zadowolony, jakbyście wywalczyli na konferencji? Stary. Ostatnio trochę cię to wkurzało, co? Takie, to wszystko, jakie wiesz.
Eee, już dystans już teraz, ale wkurzało mnie, tak, wiesz. Kurwa, ja nie wiedziałem, czego się po nich spodziewać. Tu mi zaczęli tam gdzieś po rodzicach coś tam cisnąć. Teraz już tak naprawdę nic, nic mnie nie mogą zaskoczyć. Co oni mogą zrobić?
No nie.
Już wszystko zostało wylane, wszystkie pomyje, wszystko zostało wylane, więc stary, naprawdę nic mi już nie mogą zrobić.
Wszystko poszło.
Więc to, co oni mogą? Będą odgrzewać kotleta, to będzie nuda.
Czyli co? Otwarty jesteś.
I nie, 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 nie jestem otwarty, nie jestem otwarty, powiem inaczej, nie jestem zamknięty.
Odpowiednia propozycja.
O.
Aha, ok, no. To jest dobre określenie. Arku, jeszcze raz gratulacje. Sztabka złota jest twoja. I co? Życzę ci, no, dwa zwycięstwa, jakiejś mocnej walki teraz.
Też sobie takie życzę.
Trzymaj się. Na razie.